Kalimerka wszystkim! Dzisiaj mam przyjemność e, przedstawić Wam e, dwie kultowe e, karcianki, Spór o bór i Spór o bór dwa na tamę marsz. Bardzo mi się podobają ilustracje samych pudełek, jak i kart, które się znajdują w środku. Widać, że autorzy włożyli bardzo dużo pracy w wykonanie właśnie tych gier. I tak, mamy tutaj pierwszą część, drugą część. Pierwszą część, jak możemy zobaczyć, na pierwszym planie pudełka znajduje się żubr, co może nam nakreślić, jakie ilustracje zwierząt będą się znajdowały w środku, czyli w tym przypadku będą to zwierzęta leśne. Natomiast ta druga część wygląda w ten oto sposób. Na główny, głównym planem tego pudełka jest bóbr i z tyłu za bobrem widzimy tamę i wiemy mniej więcej, czego będzie dotyczyła ta rozgrywka oraz możemy domyśleć się, że będą tutaj królowały zwierzęta wodne. Spór o bór i Spór o bór dwa na tamę marsz są wydawnictwa Muduku. Są to karcianki przeznaczone dla dwóch graczy oraz, oraz szacowany czas rozgrywki trwa dwadzieścia minut. W pierwszej możemy wcielić się w dowódców walczących w wielkim pojedynku. Naszym celem będzie zdobycie przewagi nad przeciwnikiem i uzyskanie kontroli nad polanami. W środku znajdziemy instrukcję z trzema wariantami gry. W pudełku znajduje się aż pięćdziesiąt cztery karty ze zwierzętami, dziesięć kart specjalnych, dwie karty pomocnicze oraz płytki z polanami. Spór o bór dwa na tamę marsz, jak sama nazwa wskazuje, tutaj nasza bitwa będzie dotyczyć sporu o zdobycie rzeki. W tej rozgrywce możemy być albo atakującym, albo broniącym. Gracz atakujący ma za zadanie zniszczyć tamę i przedostać się na drugą stronę, natomiast obrońca nie może sobie na to pozwolić, aby wygrać tą rozgrywkę. W środku pudełka znajduje się instrukcja z trzema wariantami gry. sześćdziesiąt kart zwierząt, siedem płytek z tamą oraz jedenaście kart taktyk, dwie karty pomocnicze oraz dodatkowe karty dla gracza atakującego i broniącego. To jest atakującego, a to jest broniącego. Te karcianki idealnie nadają się na wspólne spędzenie czasu z drugą osobą i nie dość, że podoba mi się aspekt wizualny tych właśnie gier, to jeszcze sama mechanika gry bardzo mi przypadła do gustu i nawet dorośli nie będą narzekać na nudę przy rozgrywkach, gdyż ta karcianka zmusza nas do strategicznego myślenia, przez co po prostu rozgrywka staje się dla nas ciekawsza. Oraz y, uważam, że Spór o bór dwa na tamę marsz jest y, trudniejszą y, wersją tej karcianki, y, dlatego że tutaj wcielamy się w dwie role, y, albo w rolę atakującego, albo w rolę broniącego, przez co ta gra staje się jeszcze bardziej ciekawsza niż właśnie ta pierwsza. I też uważam, że mechanika tej gry oraz aspekt związany z strategicznym myśleniem jest tutaj większy, ponieważ musimy tutaj dokładnie przemyśleć, jak atakować przeciwnika lub jak się bronić, aby wygrać tą rozgrywkę. Jak najbardziej z całego serca mogę polecić właśnie te karcianki. Są godne uwagi. Dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Pa!